Chyba tak. A w drugiej chyba nic nie ma, wiesz? No, to możesz schować.
Wyślijcie mi jeszcze raz zaproszenie do grupy.
Dobrze?
<laughs> Nie bierzcie trymiku na magazynku.
Spoko. Schowam te skrzynki tutaj.
Okej, okej.
Trzeba ich jakoś ogarnąć, tak żebyśmy w końcu ich popadli. Helka po prawej.
Ale że wróg, ale że wróg. Ożeż, kurwa!
Mamy szybszą helkę.
Kurwa, ten bunkier jest źle ustawiony. Chociaż... Ten bunkier jest jakoś... No ja pierdolę! Czekaj, ja to wezmę, uwaga.
Trzeba pozbierać tego więcej.
No trzeba, trzeba. Zamawiam sobie Sawa.
Ten.
Smawa. Bo mi potrzebny.
Spoko.
Jakoś tak go ustawić. Nie, nie tak. Nawet nie tak, kurwa.
Tak, tak, ale chodzi mi o wejście do tego bunkra.
Aha.
O.
Kurwa, znów mam lag, zaraz mi pewnie wypierdoli.
Tylko że tędy kurwa można... Nie, nie można przejść.
Tylko zawiśnij, ja wyskoczę. Tak, żeby, wiesz, się nie jorgnęli za bardzo. Już?
Masz, masz.
Znowu się zahaczyłem.
A gdzie jest ten...
83%.
Gdzie jest ta ciężarówka moja? Ty. Ej! Panowie, kto wziął ciężarówkę?
Panowie, kto wziął ciężarówkę?
Znaczy ja wziąłem jedno, tam jeszcze jedno zostawiłem.
A bo tam były te do budowy bazy.
A bo tam były te do budowy bazy.
Kurde, to ja pojechałem nią po nowe. O, żeż, już wracam.
A to czekaj, jeszcze zaraz sprawdzimy, bo tu jest druga, to zobaczymy, wiesz?
A to czekaj, jeszcze zaraz sprawdzimy, bo tu jest druga, to zobaczymy, wiesz?
To tu jest jakiś bunkier, ale dobra, znaczy ten.
No to ty weź podjedź tutaj ten Humvee. Tu jest? Aha, no dobra. No bo tam były, nie, bo tam były wszystkie te płotki, takie inne pierdoły w tamtej.
Proponuję nie trzymać pojazdów w tej bazie.
A tu jest mały mus. O, stragan. Dobra, ja wezmę ten stragan.
W sumie mogliśmy zrobić z miasta bazę, bo jakby ktoś był w mieście cały czas, by ktoś nie poleciał czy coś, może wrócił, to by reszta mogła się tam zrespić w razie czego.
To czekaj, to gdzie jest ta mapa, ta baza na Jangali, tak? Jangala.
Ale to co, chcesz przenieść tą bazę?
Znaczy myślałem, żeby z miasta zrobić bazę, bo wtedy będzie można się w nim zrespić bez jakiegoś tam potrzebnego sprzętu, żeby kupić za 3 kafle, nie?
Jangala Ravanaj. No bo to jest, patrz na mapę, to jest Ravanaj, ale to jest...
Za 3000.
No to, aha, ale
A gdzie są skrzynie?
Tak, ale to jest
przecież tu jest obok.
Znaczy, nie no, sprzęt można trzymać tutaj, gdzie jest, a w mieście ogólnie zrobić jakąś bazę, bo sprzęt lepiej, żeby był schowany gdzieś indziej, nie?
przełęcz Jangala, czy coś takiego.
No to czyli zabieramy ten sprzęt, znaczy te bunkry i tak
Nie wiem, zaraz podejdziesz.
Nie, sprzęt zostaje, ale bunkry ewentualnie tam wszystkie inne rzeczy pierdoły to tam do tego miasta.
dalej są. To aha, ale do którego w ogóle miasta chcesz to przenieść?
No tutaj obok.
Do Rawanaj chyba, nie?
Tam, gdzie nie ma gunstory, czegoś takiego, bo wtedy widać na mapie, nie?
Chyba, nie?
Że ktoś jest tam.
No tutaj do tego Rawanaj, no. Co jest obok.
Ale to te bunkry tutaj zostaną?
Okej. Bunkry tutaj zostaną?
Czy co? Czy to?
Nie, zabieramy je.
No sprzęt niech zostanie, tak. Sprzęt tutaj niech zostanie ten.
Te bunkry i tak dalej, to tak.
Gdzie są?
Gdzie są
Ten...
A tam zrobimy
skrzynie?
Tak, a tam zrobimy osobno, tak?
osobno, tak? Aha.
Gdzie są skrzynie, bo
Aha, dobra. Dobra,
W
musiałbym się dozbroić.
rozumiem.
bunkrze tutaj, chodź ci pokażę.
Rozumiem.
Tutaj w tym z siatką bunkrze.
O, jest ten. Uwaga.
Ty, czekaj, ja cię uleczę.
Znowu wyskoczyłem, no.
O kurwa. A że mnie wnął tym.
Skręt i nie mają.
No bo nie, ja nie widzę, bo to jest w górze i ja nie wiem na jakiej to wysokości. Dobrze, zobacz, to dobrze jest.
Uleczyłem cię? Leczyłem.
No tak, tak, dzięki, dzięki.
Tutaj.
Chyba nie mamy min, co?
Gdzie to jest? <laughs> Ej, no co jest? Kurwa. Ej. Gdzie? A czekaj, może to w tym ambulansie jest. Jest w ambulansie. O. No. <laughs> Zobacz, dobrze to jest. Teraz?
To czekaj, ja polecę z tobą.
No właśnie, fajnie, bo to ten. No tak, ale tam postawimy gunshota i będzie dupa. No wiem, widzę. Ale tu postawimy gunshota. Bo chyba mam jednego zapakowanego, nie wiem, zobaczę zaraz. To chyba mam. Ale czekaj, bo ja... Było coś? Bunkier, wieża, ambona myśliwska.
Czekaj, a w tym drugim traku? Ten gówno jest w tym drugim traku. Tu jest poblokowane wszystko? Tak, jasne. Trzeba wszystko poblokować, bo to inaczej to... Niektóre są zablokowane, ale to chyba nie nasz. Znaczy, aha, dobra.
Poszukać helek. Panowie, zadanie ze snajperkami, dobrymi snajperkami. Checkpoint. Capture checkpoint.
Co to gdzieś na dole jest? Oni tam lecą do tego.
Jaki?
Dobra, chodź, ja jadę tam. Tak? A. Czark? Czarek? Słuchajcie, to może reszta tam właśnie za Kiemem poleci do tego outpostu, a my tutaj z Oskarem zostajemy.
Słuchajcie, to może reszta tam właśnie, Przerwało ci.
Mówię, że może
Co, jeszcze raz co mamy zrobić?
Że może
tam do tego outpostu, bo tam
Tam do tego
Spróbuję
kto...
outpostu, bo tam kto...
zrobić tutaj...
No mów, mów, mów.
No mów, mów, mów.
Spróbuję zrobić to zadanie i będziemy mieli dobre snajperki, także będzie czym się bronić.
No właśnie, może reszta niech też pomoże tam temu Kiemowi, a my tutaj z Oskarem zostaniemy i popilnujemy tej bazy.
No właśnie, może reszta niech też pomoże tam temu Kiemowi, a my tutaj z Oskarem zostaniemy i popilnujemy tej bazy.
Spokojnie, to tylko brudasy. To tylko brudasy, damy radę.
Ciepli czarni.
Ciepli czarni.
Chociaż nie, zaraz nie będzie.
Panowie, helki się kręcą koło nas. Dwa birdy.
Oj, uważaj, oni za tobą lecą.
Oj, uważaj, oni za tobą lecą.
O kurwa.
O kurwa.
Jebane chuje.
Jebane chuje.
Koleś wyskoczył równocześnie ze mną, nie? Z helki. Spada po przeciwnej stronie drogi. Muszę go ustrzelić, zanim on wyląduje.
No to...
Ewentualnie może im wziąć tą Humvee do was przyjechać, nie?
Ale patrz, on spierdala im.
Wsparcie.
Ale drugi, o, ten gościu drugi też wyskoczył.
O, ten gościu drugi też wyskoczył.
Ale z ich drużyny wyskoczył.
Ale z ich drużyny wyskoczył.
Z tych ruchu oporu.
Tych ruchu oporu.
Pojechać tam do was?
Kurwa. Jaki kurde. Gdzie? Panowie, czy ktoś z naszych zaznaczył na tej mapie punkt tutaj, kurde?
Panowie, czy ktoś z naszych zaznaczył na tej mapie punkt tutaj, kurde?
Chyba nie, chyba nie.
Ale jeszcze raz, w której mapie?
No bo na mapie, jak włączysz sobie mapę, to masz taki punkt praktycznie na środku mapy z napisem tutaj, kurde.
No bo na mapie, jak włączysz sobie mapę, to masz taki punkt praktycznie na środku mapy z napisem tutaj, kurde.
A ktoś tak napisał.
Ale to ktoś z naszych, czy to nie wiadomo?
To ktoś z naszych, czy to nie wiadomo?
A, właśnie nie wiadomo.
Raczej nie z naszych. U nas chyba są dojrzali ludzie, co?
Bo to w sumie świadczy o tym, że tak naprawdę jak sobie zaznaczysz punkt na jakiejś mapie, to wszyscy go widzą, nawet z przeciwnej drużyny.
Bo to w sumie świadczy o tym, że tak naprawdę jak sobie zaznaczysz punkt na jakiejś mapie, to wszyscy go widzą, nawet przeciwnej drużyny.
<laughs>
W każdej chwili możemy tam do was przyjechać, jak coś.
O kur... No.
No co za gówno, co za pierdolone w dupę gówno. Co to jest? Co to kurwa jest? Ja nie wiem, jak ja mam to postawić.
Panowie, potrzebny support.
No, ty patrz! Ja pierdolę.
Ale lekarz czy inżynier?
Ogólnie wsparcie.
No to poczekajcie, już jedziemy do was Humvee. Ej, chodź, chodź ktoś z was. Oskar, nie wiem. Jedzie ktoś ze mną?
Dobra, to ja mogę pójść. Ja mogę pójść, ja mogę pójść.
Jeden nie zostanie.
To mi mów, gdzie ja mam jechać. Gdzie ja mam jechać. Co jest?
Tam do nich, znaczy na mapie.
Włącz mapę i tam masz capture checkpoint. Jaro, lataj tak, żebym przeleciał nade mną, ja go wtedy ustrzelę. Tą birda.
No mniej więcej tam. Dobra, tam gdzieś.
O kurde.
Na górce tam wcześniej staniemy tym Humvee i najwyżej wystrzelamy z daleka.
O kurwa!
O kurde.
Oskar, pomożesz? Oskar, pomożesz? <laughs> Ale jebnął.
Złapaliśmy z gumy ten, od koła straciliśmy chyba.
Nie wiem, w sumie. Nie, chyba nie, on jest chyba sanitariuszem.
Jedziesz, jedziesz.
Dobra.
Koleś nie polatał. Dał się złapać na <laughs> stary trik.
<laughs> Ale to jest chore, ty, żeby to powinno się ukształtować. Powinno ukształtować w stosunku do terenu, a tutaj normalnie to bierze i robi jakiś miszmasz.
Pomocy, pomocy panowie.
Jedziemy.
Już jedziemy, już jedziemy.
Ah.
Wylądowałeś tym śmigłowcem?
Jeszcze nie lądowałem.
Kurwa, jak rura, jak rura.
Za tą górką, co tutaj jest, jest taka jeszcze jedna i tam byśmy stanęli. Byśmy ich z góry ściągnęli, bo jak wiedziałem, jeszcze nas zabiją.
Zajebali mnie.
Macie tam jakiegoś jeepa z tą tą?
Kurwa.
Coś takiego? Z tą bazuką na górze?
Oni walili.
Z czego?
To wiesz, które to. Obrotowe te działka.